Sponsorem programu jest Vet Expert, polski producent suplementów, szamponów oraz diet weterynaryjnych dla psów i kotów.
Witamy Państwa w naszym programie. Bohaterami dzisiejszego odcinka będą nie tylko psy, koty i my. Dojdzie jeszcze jeden bohater i to będzie, panie doktorze, kleszcz.
Tak, to będzie mały pajęczak, którego aktywność teraz jest związana z wiosną i przestrzeżemy Państwa przed nim i przed chorobami, które przenosi.
Czy już w tym roku się jakieś kleszcze pojawiły? Znalazła Pani u swojego psa?
Nie, jeszcze nie, nie. Moja suczka jest zaszczepiona, ale nie miałam jeszcze nigdy. Jeszcze nie spotkałam w tym roku w każdym bądź razie.
Plaga jest kleszczy i tak jak ten mój jest jasny, no to widać jeszcze, jak po nim chodzą, nie? No, ale jest plaga.
A miał już pana pies w tym roku jakieś kleszcze?
Tak, tak, już. I to bardzo wcześnie, już nawet w marcu, nie? To już były już na ten. I teraz i obroża, i na razie kropelki, nie wiem, na ile to podziała, nie?
W tym roku jakieś kleszcze były?
Tak, znalazłam 4 kleszcze u swojego psa.
A coś pani robi, żeby pies nie miał tych kleszczy? Zabezpiecza jakoś?
Tak, założyłam mu obrożę.
Czy w tym roku pani pies miał już jakieś kleszcze?
Jeszcze nie.
A coś robimy, żeby zabezpieczyć pieska przed kleszczami?
Tak, ma obrożę tutaj przeciwkleszczową założoną miesiąc temu. A jeśli już by miała kleszcza, to zaszczepiona na boreliozę.
Raz na jakiś czas w przestrzeni publicznej uwaga skupia się na jakimś określonym temacie. Często to jest temat zdrowotny i w tym roku, tej wiosny, takim tematem stały się kleszcze, bo okazało się, że zima była dosyć łagodna i tych kleszczy wiosną bardzo dużo się pojawiło. I panie doktorze, czy to rzeczywiście przekłada się na liczbę wizyt w gabinetach właśnie z pacjentami, którzy ucierpieli z powodu kleszcza?
Rzeczywiście odbieramy coraz więcej telefonów od zaniepokojonych właścicieli z informacjami, że już kleszcze są i już na spacerach łatwo je złapać oraz coraz częściej w gabinecie podczas konsultacji doradzamy, jak zabezpieczyć psy i koty właśnie przed kleszczami i chorobami odkleszczowymi w tym sezonie.
Ta kleszczofobia to nie jest taka panika zupełnie nieuzasadniona. Rzeczywiście problem występuje, a my dzisiaj powiemy o tym, jak ten problem zmniejszać. Najczęściej chyba problem kleszczy dotyczy właśnie psów
Tak, rzeczywiście. Psy ze względu na to, że biegają wolno, czy są spuszczane na spacerach ze smyczy i eksplorują różnego rodzaju zarośla, krzewy, wysokie trawy, one przynoszą tych kleszczy najwięcej. No oczywiście kleszcze też są u kotów takich wychodzących, ale też i działkowych, jakichś takich wolno żyjących, tylko że z nimi nikt nie przychodzi, żeby im te kleszcze zdjąć.
wychodzących.
Natomiast jeśli chodzi o psy, psy domowe, no to powinniśmy zadbać o to, aby ten spacer był dla nich również bezpieczny.
Niektórzy mogą się zdziwić, że te kleszcze występują w mieście i nawet na spacerze właśnie gdzieś tam w pobliżu domu można takiego pasożyta złapać. To jest częste, panie doktorze?
Jak najbardziej. Jak mówiliśmy, kleszcz jest aktywny sezonowo, czyli taki okres największej aktywności tej inwazyjnej jest między marcem a październikiem i często uzależniony od warunków pogodowych. Jeśli nie było zbyt mroźnej zimy, takiej, która by gdzieś przerwała może taki cykl rozwojowy, a mamy do czynienia z ciepłą wiosną i będziemy mieli być może do czynienia z upalnym i wilgotnym latem, to faktycznie zapowiada się dosyć aktywny i inwazyjny sezon kleszczowy.
Jak wygląda sytuacja z kleszczami, gdzie można je najczęściej spotkać, jakie zagrożenia niosą? O to zapytaliśmy się również w Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. Zobaczmy materiał właśnie stamtąd. Kiedy idziemy z naszym pupilem na spacer, to kleszcze mogą być niebezpieczne nie tylko dla niego, ale również dla nas i o to, jak się przed nimi zabezpieczać i czy rzeczywiście są niebezpieczne, pytamy panią Ewelinę Suską z Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Poznaniu. To może na początek powiedzmy, czy to jest taka sezonowa panika z tymi kleszczami w tym roku, czy rzeczywiście coś jest na rzeczy?
Na pewno w tym roku mamy więcej przypadków kleszczy niż w poprzednich latach. Pewnie dlatego, że łagodniejsza była zima. Na przykład w poprzednich latach, jeśli chodzi o zachorowania na boreliozę, na przykład w pierwszym kwartale w poprzednich latach mieliśmy na przykład 34 przypadki, teraz już mamy 45 przypadków zachorowań.
To jest dużo, ale i tak Wielkopolska na tej mapie zachorowań i w ogóle na mapie, kleszczowej mapie Polski, tak można powiedzieć, nie wygląda źle, ale czy to powinno uśpić naszą czujność?
Absolutnie nie, ponieważ z roku na rok tych kleszczy jest coraz więcej. Powinniśmy przede wszystkim zwracać uwagę, wracając z parku, z lasu, powinniśmy obejrzeć swoje ciało, czy nigdzie nie mamy tutaj, nie przynieśliśmy ze sobą kleszcza. Przede wszystkim wiosna sprzyja tutaj inwazji kleszczy.
Powiedzmy, jak się wybieramy z naszym psem gdzieś na wakacje, to gdzie w Polsce powinniśmy największą uwagę zwrócić na ten problem?
Przede wszystkim Mazury i Bieszczady. Tam jest największe skupisko kleszczy.
A w Wielkopolsce mamy takie ogniska jakieś miejscowe?
Nie, raczej to jest tak unormowane, tak? Ale no też musimy zwracać uwagę, tak, na te kleszcze. Przede wszystkim idąc do parku czy do lasu powinniśmy zakładać jakąś odzież z długim ubraniem. Powinniśmy również jakieś preparaty odstraszające używać. Tutaj na przykład, jeśli mówimy o pieskach, to różne obróżki, tak? Jeśli wrócimy do domu i zauważymy, że mamy kleszcza, no to powinniśmy go nie jakimiś starymi metodami usuwać, tylko przede wszystkim powinniśmy usunąć go pęsetą, jednym dynamicznym ruchem, nie smarować masłem czy smalcem, tak?
Czy każde ukąszenie kleszcza to jest takie wydarzenie, które powinno spowodować, że idziemy do lekarza?
To zależy, tak? Powinniśmy przede wszystkim obserwować, tak? To miejsce po ukąszeniu, czy nie występuje jakiś na przykład rumień, zaczerwienienie. Wtedy idziemy do lekarza. Też musimy zwrócić uwagę, czy przy usuwaniu kleszcza pęsetą usunęliśmy całego kleszcza.
Wiemy już, jakie choroby są niebezpieczne dla ludzi, choroby odkleszczowe. Teraz powiedzmy, które z tych chorób mogą być niebezpieczne dla naszych pupili.
Można tutaj wymienić na pierwszym miejscu babesiozę, boreliozę, anaplazmozę, erlichiozę, ale jest też i odkleszczowe zapalenie mózgu, i hepatozoonoza czy hemobartoneloza. Dodatkowo jest jeszcze aspekt tak zwanych uszkodzeń lokalnych, czyli wówczas, kiedy kleszcz swoim aparatem ssąco-kłującym kanceruje skórę i możemy mieć do czynienia z jakimś odczynem zapalnym albo z odczynem rumieniowym w miejscu właśnie wkłucia.
Wszystkie gatunki kleszczy są takie zjadliwe, niebezpieczne?
Praktycznie my u zwierząt Wyróżniamy gdzieś na pierwszym miejscu są trzy, z czego prym wiodą kleszcz łąkowy i kleszcz pastwiskowy.
Teraz, panie doktorze, powiedzmy trochę o babesziozie, bo to jest ta choroba, która wśród właścicieli psów zyskuje rangę rzeczywiście takiego postrachu, bo też jest chyba najniebezpieczniejsza z tych chorób dla naszego pupila.
Oczywiście w porę niezdiagnozowana i nieleczona potrafi być nawet śmiertelna, czy jest po prostu śmiertelna i może przebiegać w sposób nadostry czy ostry. W ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu godzin będziemy mieli już mocno zamanifestowane objawy, takie jak wysoka temperatura, apatia, osowiałość, osłabienie, no czasami też zmiany w zabarwieniu moczu wynikające z tego, że pierwotniak babesia, który się dostaje do krwinek czerwonych, powoduje ich rozpad. W związku z tym rozpad tych erytrocytów będzie dawał te wszystkie objawy związane z anemią, z niedokrwistością, z niewydolnością i często z zapaścią prowadzącą do śmierci.
Czyli ta apatia i wysoka gorączka to jest to, co powinno nas zaniepokoić i spowodować, że powinniśmy się zjawić w gabinecie lekarskim, ale powiedzmy może, jak zabezpieczyć naszego psa przed tym, żeby uniknął tej choroby.
Tu musimy też łączyć takie obserwacje jak środowisko mocno inwazyjne albo tereny, gdzie ta babeszioza rzeczywiście bytuje, przy czym jeszcze do niedawna się praktycznie tą babesziozę spotykało na terenach głównie centralnych i wschodnich. Dzisiaj już jest po tej stronie Wisły i również ją mamy u nas w Wielkopolsce. A zabezpieczenie jest praktycznie jedno, żeby przede wszystkim potraktować tego naszego podopiecznego preparatami chroniącymi przed kleszczami. Jest tutaj kilka form. To są kropelki na kark, to są obróżki na szyję, to są spreje na skórę, ale też i tabletki, które będą chroniły przed tymi pajęczakami. I żaden jednak z tych sposobów protekcji nie zwalnia nas codziennego obejrzenia, jakby przeczesania tej sierści i poszukania po każdym spacerze ewentualnych kleszczy.
Ludzie na niektóre z tych chorób mogą się zaszczepić. Czy możemy zaszczepić psa na którąś z tych chorób?
Zgadza się. Spośród tych chorób, które wymieniliśmy, borelioza jest taką, gdzie możemy zapobiegać właśnie przez szczepienia i proponuję teraz przemyśleć właśnie takie szczepienie, ponieważ zabezpieczy to naszego podopiecznego na cały sezon. A borelioza jest jednostką, która oprócz właśnie takich zmian rumieniowych, takich zmian odczynowych na skórze, będzie w perspektywie dawała zmiany w obrębie aparatu ruchu, czyli zapalenia stawów, obrzęki stawów, bolesność w związku z tym i kulawiznę i różnego rodzaju oczywiście potem następstwa związane też z obecnością neurotoksyn czasami też i od tych kleszczy.
Mówiliśmy, panie doktorze, o tym, że warto byłoby sprawdzić miejsca, gdzie te kleszcze występują lub nie występują. Czy są takie miejsca? Czy możemy polecić naszym telewidzom miejsca, gdzie bezpiecznie można tego psa wypuścić, żeby on się wybiegał, wyhasał i nie spotkał się z takim pasożytem? Czy to jest praktycznie niemożliwe?
Myślę, że gdybyśmy nawet takie miejsca znaleźli, czyli odizolowane, jakieś wybetonowane, gdzie nie ma w ogóle roślinności, gdzie nie ma cienia, gdzie nie są to warunki do tego, żeby ten kleszcz przetrwał, jakieś może nawet pustynne, to nie będzie to na pewno teren, który sprawi przyjemność naszemu pupilowi, na którym on się będzie dobrze czuł. W związku z tym te wszystkie miejsca spacerowe, te wszystkie miejsca treningowe, te wszystkie miejsca, gdzie my wspólnie z nim zażywamy rekreacji na świeżym powietrzu, to są właśnie te miejsca, które również są ulubione przez kleszcze i które są zasiedlone przez kleszcze.
Panie doktorze, stało się, ugryzł nas kleszcz i co wtedy? Każde ugryzienie kleszcza to jest konieczność udania się do gabinetu weterynaryjnego.
I tak, i nie. Czasami nie mamy na to warunków, jesteśmy zbyt daleko, gdzieś na wakacjach, albo w porę zauważyliśmy tego kleszcza, który jeszcze nie ugryzł, tylko dopiero chodzi i szuka, więc możemy go strącić z tego zwierzęcia. Ale jeśli już jest, że tak powiem, wkręcony, wgryziony, no to musimy go bezwzględnie usunąć. Przy czym usunąć go w taki sposób, żeby nie urwać główki i nie spowodować odruchu wymiotnego u tego kleszcza, który oczywiście nasili przedostawanie się tych chorobotwórczych patogenów do tkanki podskórnej i do krwiobiegu. Więc nie zalecam smarowania żadnym alkoholem, żadnym olejem, tylko delikatne wykręcenie bądź tą pensetą, bądź nawet palcami, ale aby ręka była uzbrojona w rękawiczkę, by nie mieć bezpośredniego kontaktu z tym kleszczem, tak aby faktycznie wykręcić go całego, plus potem zdezynfekować miejsce wkłucia i obserwować bardzo czujnie, wnikliwie tego naszego podopiecznego przez kilka najbliższych dni, czy u niego nie nastąpią właśnie jakieś takie objawy ogólne, gorączkowe, apatyczne, wymiotne, czy związane z jakąś osowiałością i osłabieniem.
Wtedy udajemy się do gabinetu, a powiedzmy, kiedy jeszcze powinniśmy w przypadku kontaktu z kleszczem udać się do lekarza weterynarii.
Wtedy, kiedy stan naszego pupila nas bardzo niepokoi, to jest ten jak praktycznie pierwszy aspekt, albo kiedy wracamy z takich terenów, które są objęte właśnie czy babesiozą, czy na których wybucha jakaś endemiczna jednostka chorobowa odkleszczowa, ale możemy też mieć większy komfort, jeśli na przykład zabezpieczymy tego kleszcza w jakimś pojemniczku takim i potem dostarczymy go do gabinetu weterynaryjnego, gdzie można go przebadać pod kątem nosicielstwa tych pewnych zarazków. Plus jeszcze, jeśli nie mamy takiej możliwości, to można zbadać właśnie psa w kierunku chorób odkleszczowych czy kontaktu z tymi chorobami odkleszczowymi. To są testy oparte na badaniu krwi. Tutaj w przypadku babesziozy można oczywiście robić rozmaz krwi, tylko to musi być w tych pierwszych kilku dniach po ewentualnym kontakcie z kleszczem. A jeśli chodzi o boreliozę, anaplazmozę i erlichiozę, to faktycznie w trakcie sezonu kleszczowego czy po sezonie kleszczowym warto taki test przeprowadzić i my w tej chwili też taką akcję prowadzimy, żeby naszym pacjentom umożliwić sprawdzenie się pod kątem właśnie chorób odkleszczowych.
Panie doktorze, mówiliśmy o tym, że można swojemu zwierzakowi zrobić test w kierunku chorób odkleszczowych i teraz mamy dla Państwa konkurs, w którym nagrodą będzie właśnie wykonanie takiego testu.
Tak, dla pierwszych 5 osób, które przyślą odpowiedź, jakie spośród wielu gatunków kleszczy 3 są najgroźniejsze i jeszcze jakie przenoszą choroby charakterystyczne właśnie dla tych swoich gatunków, mamy bezpłatny test ufundowany przez firmę VetExpert, diagnozujący choroby odkleszczowe u Państwa podopiecznych.
Te pytania nie są być może zbyt proste, ale odpowiedzi można poszukać w literaturze, w internecie, a na odpowiedzi czekamy pod adresem mailowym psykotyimy@rtk.poznan.pl albo na naszym profilu facebookowym. Pod tymi adresami również można kierować pytania dotyczące zdrowia Państwa pupili. Postaramy się odpowiedzieć na nie w kolejnych odcinkach naszego programu. A teraz już, panie doktorze, żegnamy się i życzymy Państwu, żeby tych kleszczy było jak najmniej w tym sezonie.
Oby było bezpiecznie na spacerze.
Sponsorem programu jest Vet Expert, polski producent suplementów, szamponów oraz diet weterynaryjnych dla psów i kotów.